Mam takie trochę wrażenie w tej drugiej części, drodzy Państwo, że tutaj tak jakby Kielczanie nie grali z Orlenem Wisłą Płock, tylko z zespołem, który jest no jednak inaczej klasyfikowany, jeśli chodzi o siłę, ambicje, bo z lokatami to wiemy, że różnie jest, ta liczba meczów jest przeporządkowana różnym drużynom, natomiast tak jakbyśmy nie byli w Płocku, tak jakbyśmy nie oglądali Świętej Wojny, tylko taki klasyczny mecz ligowy, kiedy Kielczanie przyjeżdżają, robią swoje, zabierają komplet punktów. 19 Orlen Wisła Płock, 31 Łomża Vive Kielce. W drugiej połowie to była różnica klas. Tu nie ma co nawet dyskutować o tym, czy zwycięstwo jest zasłużone. Tutaj trzeba się zastanowić, jak duża była ta różnica i czy tylko jednej klasy, szczególnie w drugiej części spotkania między ekipą Talanta Dujszebajewa i drużyną gospodarzy.